Misja specjalna w RMF FM. Konflikt izraelsko-arabski. Część czwarta. Operacja Płynny Ołów.
Strefa Gazy to przybrzeżny pas lądu w południowo-wschodnim rogu Morza Śródziemnego, graniczący od południa z Egiptem, a od wschodu i północy z Izraelem.
Do wojny sześciodniowej w 1967 roku Gazą rządzili Egipcjanie, czy to bezpośrednio, czy przez palestyńskiego przedstawiciela.
A potem weszło wojsko izraelskie i strefa Gazy pozostawała pod żydowską administracją na długie dziesięciolecia.
Niczego w tym względzie nie zmieniły rozmowy w Camp David i pokój między Egiptem i Izraelem w 1979 roku.
Na Bliskim Wschodzie nadal było niespokojnie, z tą różnicą, że konflikt izraelsko-arabski wszedł w nową fazę.
Teraz przeciwnikiem Izraela nie był Egipt, Syria czy Jordania, lecz organizacje OWP, Hezbollah i Hamas.
Politycy i mieszkańcy Tel Awiwu, Jerozolimy czy Berszewy uważali ich za terrorystów.
Arabowie widzieli w nich bohaterów walczących o wyzwolenie Palestyny.
Równo po 20 latach rządów izraelskich w Gazie, czyli w 1987 roku, rozpoczęła się pierwsza intifada, czyli powstanie.
Czyli? Pierwsza intifada była serią nieudanych protestów i gwałtownych zamieszek przeprowadzonych przez Palestyńczyków w strefie Gazy, na zachodnim brzegu Jordanu i w samym Izraelu.
Powstanie trwało od grudnia 87 do 93 roku i było rzeczywiście palącym problemem dla Izraela, skoro we wrześniu 92 roku premier Isaac Rabin powiedział delegacji z Waszyngtońskiego Instytutu Polityki Bliskowschodniej:
Chciałbym, aby Gaza zatonęła w morzu, ale tak się nie stanie. I dlatego należy znaleźć rozwiązanie.
I znaleziono.
W roku 93 przedstawiciele Izraela i Organizacji Wyzwolenia Palestyny podpisali tak zwane porozumienia w Oslo, które miały zapoczątkować proces pokojowy.
Okazało się jednak, że nie wszyscy Palestyńczycy akceptowali zgodę z Tel Awiwem.
Przeciwna porozumieniu była m.in. organizacja Hamas.
Hamas powstał w 1987 roku, a pod koniec lat 90. zaangażował się w konflikt izraelsko-palestyński.
Kiedy radykalne ugrupowanie Fatah wyrzekło się terroryzmu, Hamas w dalszym ciągu opowiadał się za zbrojnym palestyńskim oporem.
Ten radykalizm dał Hamasowi wygraną w wyborach w 2006 roku i doprowadził do wojny domowej z Fatah.
A ponieważ tę wewnętrzną wojnę wygrał Hamas, to od tego czasu rządzi Gazą jako de facto państwem autokratycznym i jednopartyjnym.
Izrael, Stany Zjednoczone, Unia Europejska i Organizacja Narodów Zjednoczonych zaakceptowały ten stan rzeczy.
Lecz zażądały, aby w zamian Hamas zaakceptował wszystkie poprzednie porozumienia izraelsko-palestyńskie, uznał państwo Izrael i wyrzekł się przemocy.
Lecz Hamas odmówił i doczekał się odwetu Izraela.
W czerwcu 2007 Tel Awiw nałożył blokadę lądową, powietrzną i morską Gazy oraz ogłosił, że zezwoli na dostawy wyłącznie pomocy humanitarnej.
Strefę Gazy opanował chaos polityczny i stagnacja gospodarcza.
Wielu Palestyńczyków uciekało do Egiptu, a potem dalej w świat za chlebem.
Według amerykańskiej depeszy, w której zacytowano izraelskich dyplomatów, polityka Izraela polegała na utrzymywaniu gospodarki Gazy na krawędzi załamania.
Rok później znów wybuchły walki między Hamasem a Fatah.
Skończyło się na tym, że Hamas został wyrzucony poza nawias zgody politycznej.
Prezydent autonomii zażądał oddania władzy w strefie Gazy.
Miał przy tym poparcie Egiptu, Jordanii i Arabii Saudyjskiej.
Lecz Hamas się nie ugiął i Gazy nie oddał. W takim razie Izrael i Egipt zamknęły przejścia graniczne ze strefą Gazy. Zanosiło się na kolejny kryzys.
Źródła palestyńskie podają, że obserwatorzy Unii Europejskiej, widząc co się dzieje, uciekli z przejścia granicznego w Rafah na granicy Gazy i Egiptu.
Potem wyjaśniali, że bali się porwania i ciężkiego losu zakładników.
Natomiast Egipcjanie odkryli 60 tuneli wykopanych przez ludzi Hamasu pod granicą ze strefą Gazy.
Raporty izraelskich i egipskich tajnych służb wykazały, że Hamas przemycał tymi tunelami duże ilości materiałów wybuchowych i broni z Egiptu.
Czyżby szykowano się do kolejnego powstania?
Wiele na to wskazywało. W latach 2005-2007 na Izrael spadło około 2700 rakiet.
Zginęły 4 osoby, rannych było 75.
W tym samym czasie Izrael wystrzelił w stronę strefy Gazy ponad 14 tysięcy pocisków artyleryjskich, zabijając 59 Palestyńczyków i raniąc 270.
W lutym 2008 roku znów poleciały rakiety na izraelskie miasta.
Agresja Hamasu doprowadziła do izraelskiej akcji odwetowej w dniu 1 marca 2008 roku, w wyniku której według BBC News zginęło ponad 110 Palestyńczyków, a także dwóch izraelskich żołnierzy.
W czerwcu, gdy trwały rozmowy rozejmowe między obiema stronami, minister obrony Ehud Barak nakazał armii izraelskiej przygotowanie planu agresji na strefę Gazy.
Tymczasem w czerwcu 2008 roku wszedł w życie wynegocjowany za pośrednictwem Egiptu sześciomiesięczny rozejm między Izraelem a Hamasem.
Lecz porozumienie nie miało wzajemnie uzgodnionego tekstu i ostatecznie upadło.
Według opinii międzynarodowych ekspertów rozejm był potrzebny armii Izraela na przygotowanie operacji w Gazie.
Premier Ehud Olmert powiedział 11 listopada 2008 roku.
Pytanie nie brzmi, czy dojdzie do konfrontacji, ale kiedy do niej dojdzie i w jakich okolicznościach.
Opinia ministra wynikała z sytuacji na granicy.
Ataki rakietowe na Izrael trwały nadal, choć nie były tak intensywne jak poprzednio.
Między 19 czerwca a 4 listopada 20 rakiet i 18 pocisków moździerzowych wystrzelono w stronę Izraela.
Hamas z kolei oskarżył Izrael o nieprzestrzeganie rozejmu, co głównie przejawiało się w nieprzepuszczaniu towarów pierwszej potrzeby do Gazy.
Zdarzały się do tego akcje militarne, których celem był oczywiście Hamas, ale jak się miało wkrótce okazać, nie tylko.
12 września żołnierze Izraela poważnie ranili nieuzbrojonego Palestyńczyka, który zabłąkał się w pobliżu granicy.
Wystrzelono rakietę odwetową. 16 września oddziały izraelskie wkroczyły do środkowej Gazy, by zniszczyć tunele Hamasu wzdłuż płotu granicznego.
23 września ONZ doniosła.
Chociaż zawieszenie broni zapewniło ludności południowego Izraela i Gazy większe bezpieczeństwo, nie nastąpiła duża poprawa warunków życia ludności Gazy.
Incydenty zdarzały się, jeśli wierzyć serwisom informacyjnym, stroną agresywną był Izrael.
27 października żołnierze Izraela z nieznanych powodów ostrzelali Gazę, uszkadzając szkołę w Huza i raniąc jedno dziecko.
W ciągu miesiąca 4 razy ostrzelano palestyńskie łodzie rybackie u wybrzeży Gazy.
4 listopada 2008 roku Izrael przeprowadził atak o kryptonimie Operacja Double Challenge na dzielnicę mieszkaniową Deir al-Balah w środkowej Gazie.
Celem było zniszczenie wejścia do tunelu, które ukryto w budynku położonym 300 metrów od płotu na granicy strefy Gazy.
Wyróżniamy trzy typy tuneli, mianowicie tunele przeznaczone do przemytu z Egiptu
Tunele defensywne używane jako schrony i przeznaczone do przechowywania broni i sprzętu.
oraz tunele ofensywne pozwalające bojownikom ze strefy Gazy na niespodziewany atak już na terytorium izraelskim. Tak więc 4 listopada 2008 roku batalion zwiadowczy izraelskich spadochroniarzy wspierany przez czołgi i buldożery przekroczył granicę.
I przedarł się na głębokości około 250 metrów w głąb strefy Gazy.
Zanim odkryli wejście do tunelu, odezwały się moździerze Hamasu. Zagrała broń maszynowa i po obu stronach padły ofiary.
Ale misja została wykonana. Oddziały specjalne wyłączyły z użycia jeden tunel. Różne media donosiły, że to izraelskie działanie stanowiło złamanie czerwcowego rozejmu.
Według The Telegraph, opisana wyżej w kilku zdaniach operacja z 4 lipca przypieczętowała los zawieszenia broni.
W ramach odwetu Hamas wystrzelił 35 rakiet w kierunku południowego Izraela, co rzecznik Hamasu określił jako
Odpowiedź na złamanie przez Izrael rozejmu. Izraelczycy muszą zapłacić za to wysoką cenę.
W dniu 14 listopada 2008 roku Izrael zablokował granicę ze strefą Gazy.
9 dni później zamknięto przejście towarowe.
28 listopada po 24-godzinnym okresie spokoju armia Izraela ułatwiła przewóz ponad 30 ciężarówek z żywnością, artykułami pierwszej potrzeby i lekarstwami do Gazy oraz przekazała paliwo do głównej elektrowni w regionie.
13 grudnia premier Izraela wydał oświadczenie.
Zgadzamy się na przedłużenie zawieszenia broni, ale pod warunkiem, że Hamas będzie przestrzegać warunków rozejmu.
Następnego dnia usłyszał odpowiedź delegacji Hamasu.
Hamas jest przygotowany do zaprzestania wszelkich ataków rakietowych na Izrael, jeśli Izraelczycy otworzą przejścia graniczne i zaprzestaną ataków na Gazę.
15 grudnia Izrael zamordował starszego dowódcę palestyńskiego i doczekał się riposty Hamasu.
17 grudnia 40-letni Palestyńczyk zginął w wyniku ostrzału izraelskiego w północnej Gazie.
18 grudnia, na dzień przed wygaśnięciem rozejmu, Hamas ogłosił koniec zawieszenia broni.
Tego dnia w południowym Izraelu wybuchło ponad 20 rakiet.
19 grudnia Hamas odmówił rozpoczęcia rozmów w sprawie odnowienia sześciomiesięcznego rozejmu.
Nie przedłużymy zawieszenia broni, ponieważ wróg nie dopełnił swoich obowiązków dotyczących złagodzenia wyniszczającej blokady strefy Gazy i nie wstrzymał akcji militarnych.
A minister spraw zagranicznych Izraela, pani Livni, która do niedawna popierała rozejm, tym razem zasugerowała podjęcie działań wojskowych przeciwko Hamasowi.
24 grudnia izraelski nalot zniszczył grupę bojowników w strefie Gazy.
Rzecznik izraelskiej armii powiedział, że nalot był odwetem za ostrzelanie Izraela z moździerzy.
Tego dnia Hamas wydał oświadczenie, w którym zapowiedział rozpoczęcie operacji o kryptonimie Plama Oleju, po czym 87 palestyńskich pocisków moździerzowych oraz rakiet uderzyły w osiedla na pustyni Negev.
Jesteśmy gotowi na wojnę. Dziś jesteśmy znacznie lepiej przygotowani do zatrzymania izraelskiej agresji niż w przeszłości.
Dzień później Izrael zakończył przygotowania do ofensywy.
Izraelski premier Ehud Olmert wydał ostatnie ostrzeżenie. W wywiadzie dla arabskojęzycznego kanału satelitarnego Al Arabiya powiedział:
Zwracam się do was. Może to ostatnia chwila, żeby przestać. Jesteśmy silniejsi.
Hamas nie posłuchał wezwania z Tel Awiwu.
W koszarach izraelskich dywizji zagrały syreny alarmowe.
Armia szykowała się na nową wojnę.
To już miała być inna wojna.
Jej początek wyznaczył nalot odrzutowców F-16 na cele w Gazie.
Minęła 11:30, 27 grudnia 2008 roku, gdy na siedzibę Hamasu, budynki rządowe, komisariaty policji i setkę innych celów spadły bomby i pociski rakietowe wystrzelone z helikopterów Apache.
Ta pierwsza faza ataku trwała zaledwie 220 sekund.
Pół godziny później druga fala uderzyła w następne 60 celów.
Oprócz odrzutowców nad Gazą pojawiła się flota bezzałogowych statków powietrznych, tak zwanych dronów.
I to właśnie w ataku dronów na Gazę zginęło 40 osób, w tym kilkudziesięciu kadetów policji podczas ceremonii ukończenia szkoły.
Ile ludzi zginęło tego dnia?
Jedne źródła twierdzą około 140 ludzi Hamasu, w tym szef policji.
Ale konkurencyjne dane każą nam określić liczbę ofiar śmiertelnych na 225 zabitych bojowników Hamasu i 750 rannych.
Izraelska minister spraw zagranicznych pani Livni powiedziała reporterom.
Izrael uderzy we wszystkie cele powiązane z nielegalnym terrorystycznym rządem Hamasu.
Media przyjęły tę retorykę i świat dowiedział się, że ofiary nalotów to bojownicy i agenci Hamasu.
Tymczasem agencja Reutera podała, że było wiele cywilnych ofiar, nie wyłączając dzieci.
To była, mówili później Palestyńczycy, masakra Czarnej Soboty.
Hamas odpowiedział ostrzałem rakietowym na południowy Izrael, a frakcje palestyńskie w strefie Gazy utrzymywały południowy Izrael pod ciągłym ostrzałem rakietowym przez całą wojnę.
Ataki lotnicze trwały przez następne dni i tygodnie.
Bombardowano drogi, place, sieci wodociągów, a także domy dowódców Hamasu. Niektórzy przywódcy Hamasu ukryli się w piwnicach kompleksu szpitala Shifa w Gazie, wierząc, że będą chronieni przez ludzkie tarcze.
Do 3 stycznia 2009 roku liczba ofiar śmiertelnych w Palestynie wyniosła około 400, z czego ponad 100 to ofiary cywilne.
Ofensywa powietrzna 2360 nalotów trwała aż do zakończenia operacji Płynny Ołów.
Nie istniały żadne bezpieczne schrony, co uczyniło ten konflikt jednym z nielicznych, podczas którego zwykli ludzie nie mieli dokąd uciec.
3 stycznia 2009 roku wieczorem armia izraelska rozpoczęła operację lądową.
Wzdłuż całej granicy Gazy zagrały działa.
Dwie brygady spadochroniarzy jednocześnie wkroczyły do strefy Gazy z kilku nieoczekiwanych kierunków.
Zdecydowano się na ten ruch, aby po pierwsze uniknąć rozpoznanych poprzednio punktów rozlokowania min pułapek, a po drugie, aby oskrzydlić przeciwnika.
W tym samym czasie brygada pancerna w czołgach Merkawa wdarła się w głąb strefy Gazy i zablokowała drogi z Rafah i Khan Yunus, prowadzące na północ do stolicy.
Linie zaopatrzenia Hamasu biegnące z południa zostały opanowane przez agresora.
Hamas znalazł się w pułapce i został zmuszony do wycofania się z linii frontu.
Można by powiedzieć, że droga do Gazy była otwarta, ale to złudne przypuszczenie.
Hamas przyjął bierny opór.
To znaczy wszędzie, na drogach, w budynkach, a nawet w meczetach zakładano miny pułapki.
Przygotowaliśmy sieć tuneli w Gazie, ponieważ zamierzaliśmy wciągnąć nieprzyjaciela w wojnę miejską.
Sieć schronów i tuneli była rzeczywiście rozległa.
Wielu ludzi z Hamasu wykopało dla siebie tunele pod swoimi domami.
Ukryło w nich składy broni, aż w 1/3 domów znaleziono miny pułapki.
Dlatego na przedzie przed czołgami i spadochroniarzami szli saperzy wyposażeni między innymi w pojazdy buldożery opancerzone D9, tak zwane miśki.
Miśków używaliśmy głównie po to, aby upewnić się, że drogi są oczyszczone z min. To zwykle działało, ponieważ buldożer był odporny na detonację.
Opowiadał pewnie saper.
Ponadto miśki bardzo dobrze sprawdziły się przy niszczeniu tuneli.
Ale była też bezzałogowa wersja miśka Black Thunder.
W jednym przypadku opancerzony D9 wyważył drzwi, co spowodowało eksplozję budynku pełnego materiałów wybuchowych.
Opowiadał ten sam saper.
Potem znaleźliśmy tam wejście do tunelu, skład broni i szczątki zamachowca samobójcy.
Wojsko izraelskie przedzieliło strefę Gazy na pół i otoczyło stolicę, która pełna była uchodźców.
5 stycznia siły obronne Izraela rozpoczęły działania w gęsto zaludnionych ośrodkach miejskich Gazy. Na ulicach Gazy rozpoczęła się ostra walka.
Jak to zazwyczaj bywa w takich przypadkach, poszły w ruch granaty i dudniły moździerze.
Izraelskie wojsko podało, że podczas ciężkich walk naziemnych zginęło 80 do 100 bojowników Hamasu, a kolejnych 100 wzięto do niewoli.
Tego dnia w kierunku Izraela wystrzelono około 40 rakiet i pocisków moździerzowych, raniąc 4 cywilów.
Według danych z 13 stycznia 2009 roku Hamas wystrzelił około 565 rakiet.
Zasięg uderzenia rakiet Hamasu wzrósł z 16 do 40 km dzięki użyciu ulepszonych rakiet Kasam.
Zażarte walki w mieście ciągnęły się przez następne 11 dni, ale to żołnierze izraelscy zdobywali dom po domu i wreszcie uzyskali wyraźną przewagę.
A wówczas rząd w Tel Awiwie rozważał trzecią fazę operacji z zamiarem zadania Hamasowi nokautującego ciosu.
Zrezygnowano z tego jednak, ponieważ oceny wojskowe i wywiadowcze wskazywały, że całkowite zniszczenie Hamasu wymagałoby dodatkowych tygodni krwawych walk w mieście.
Oszacowano, że te walki spowodują ciężkie straty po obu stronach oraz wśród ludności cywilnej.
Poza tym zmniejszy się poparcie obywateli dla wojny, a zwiększy międzynarodowa krytyka.
Mówiła minister spraw zagranicznych pani Liwni.
Z takich powodów następnego dnia, 17 stycznia, Izrael ogłosił jednostronne zawieszenie broni.
W odpowiedzi Hamas ogłosił tygodniowe zawieszenie broni.
2 dni później ze strefy Gazy wycofał się ostatni izraelski oddział.
We wrześniu 2009 roku przedstawiciele ONZ sporządzili raport oskarżający zarówno Hamas, jak i Izrael o zbrodnie wojenne i zbrodnie przeciwko ludzkości.
Zalecono postawienie winnych przed wymiarem sprawiedliwości.
Rozpoczęło się dochodzenie, przygotowywano procesy.
Ale jak to często bywa, dowody były niejednoznaczne, nie potrafiono wskazać bezpośrednich sprawców i cała kwestia się rozmyła.
A tymczasem przygaszony konflikt rozpalił się na nowo w 2014, w 2021 i w 2022 roku.
I po raz kolejny, zupełnie niedawno, 7 października 2023 roku.
Z tej krótkiej wyliczanki płyną tragiczne wnioski. Żadne znaki na niebie i ziemi nie dają nadziei na szybkie opanowanie sytuacji na Bliskim Wschodzie.
I trudno oprzeć się wrażeniu, że do konfrontacji dążą obie strony.
Dlatego jest to czwarta, lecz niestety nie ostatnia część cyklu Konflikt izraelsko-arabski.
Ciąg dalszy nastąpi.
Misja specjalna w RMF FM. Na tropie największych tajemnic historii.